Siemanko, z tej strony dodo321 i witam was w kolejnym odcinku na moim kanale. Dzisiaj szybkie nagrody za FUT Champions. W FIFA szósta ranga, oficjalnie skończyłem z bilansem 9 do 11, ale sobie oddałem wina jednej osobie, bo czemu nie? Fajne nagrody, player picki oraz paczka za rzadkich zawodników, duża paczka rzadkich zawodników, paczka premium TOTW i 25 tysięcy monet. Może coś z tego wypaść, więc oby tak się stało. Z picków może, nie wiem, jak to jest w drużynie tygodnia, jakiś overall by się przydał. No nie jest to overall dobry, bo to jest tylko Bowen 82 i następny player pick. Co w nim? W nim trochę lepiej, bo jest Schmeichel oraz Sanchez. I no Sancheza to bym sobie mógł kupić do tego składu. Wezmę Schmeichela, bo to jest 86 overall. Chciałbym robić skład Tottenhamu, więc dlatego tak to wygląda. No i możemy też odebrać paczki. Zaczynam zbierać na toty, ale te sobie otworzymy, bo one nie mają gwarancji oceny. Wiem, że to są dobre paczki, ale no mówię, czemu by ich nie otworzyć? Najpierw oczywiście paczka rzadkich zawodników bez gwarancji oceny ogólnej. Zobaczmy, co w niej. No ja nie mam szczęścia w tej FIFA w trafach. Tak wam tylko mówię, paczka rzadkich zawodników. Tylko chyba 84 albo 3 Fernando. Ile? 4. Teraz myślę, że czas na paczkę z informami, ponieważ paczka za 100K jest według mnie trochę lepsza od tej paczki, ale zobaczmy. Pierwsza taka moja w życiu otwierana, więc może coś w niej wypaść. Jest dobry walkout, jest Sanchez 85, 4, 4. No 4 inf, 8, 4 inform. Zobaczymy. Pau Torres. Myślę, że możemy z tego 30 tysięcy, trochę więcej. Sanchez 19, 17. Sprzedam to. Paczka za 100 koła, czy trafimy w niej headlinera? Oby właśnie tak się stało. Jest Casemiro 89, więc dobry overall też na sprzedanie. Okej, ale może headliner w środku? Joselu chociaż? Trippier, Bowen, Inform, overall. No i tak to oprócz tego nic. To były nagrody za FUT Champions. Myślę, że spokojnie jakieś zarobiliśmy z tymi monetami, to z 70 tysięcy więcej, może nawet 100K. No jakbym to wszystko posprzedawał, więc cześć!